Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku ufundowanym przez sklep terrarystyczny Reptility. Moi drodzy, dzisiaj nie dałem rady zmieścić wszystkich rzeczy tutaj na stół przy mowie wstępnej, wobec tego stół jest pusty, ale uwierzcie mi, asortymentu jest cała góra. Między innymi mamy żywe liany, w sensie prawdziwe liany, sztuczne liany, korzenie, inne korzenie, tuby korkowe. Naprawdę dużo fajnych rzeczy nas czeka dzisiaj do oglądnięcia. Z racji ilości tych rzeczy ja postaram się wszystko skondensować i omawiać to tak w miarę treściwie, żeby też Was nie zanudzić. I tak naprawdę tyle. A jeszcze zostałem poproszony o kolejne przypomnienie o tym, że w tą niedzielę odbędzie się giełda terrorystyczna w Łodzi i Reptility tam będzie. Dodatkowo, jeśli ktoś chciałby darmową wejściówkę na tą giełdę, to zapraszam do sklepu stacjonarnego Reptility, a jakieś tam wszystkie szczegóły odnośnie tej giełdy znajdziecie w linku poniżej. I w związku z tym, że formalności mamy ze sobą, zabieramy się do omawiania rzeczy. Zaczynamy, kochani, od klasy samej w sobie. To jest liana od Exoterry i słuchajcie, mnie doszły słuchy, że te liany są po prostu nieśmiertelne. Jak chcecie, możecie sobie zobaczyć, że na rynku wtórnym tych lian nie brakuje, co znaczy, że one po prostu przechodzą całe generacje różnych zwierząt i po prostu nic z nimi się nie dzieje. W związku z tym, tak jak mówię, to są jedne z najlepszych sztucznych lian na rynku obecnie. Liana na drucie, moi drodzy. Tak naprawdę wszystkie liany, które zaraz będziecie widzieć, które są sztuczne, one są właśnie na drucie. Jedne można przecinać, innych nie można przecinać. Możemy sprawdzić, czy na przykład taka się przetnie tutaj w miarę łatwo, czy będą jakieś problemy. Aha, czyli tutaj mamy taki najzwyklejszy drucik. Środek ciężko określić, z czego jest, ale bardzo ładnie to wygląda. Tak jak mówię, jest nieśmiertelna i dodatkowo możemy sobie, powiedzmy, ją zwinąć, słuchajcie. No naprawdę bardzo spoko. Ona, słuchajcie, dla kameleonów, dla gekonów, no tak naprawdę gekony z przylgami raczej jej nie polubią, bo jednak to jest chropowata powierzchnia, a gekony z przylgami wolą gładkie. Także zobaczmy, co by było dobre dla gekonów z przylgami. Ano na przykład taka najzwyklejsza liana imitująca liść. Słuchajcie, zaletą takiej oto liany jest fakt, że jest cholernie tania. Nic więcej nie mam do dodania na ten temat. Tutaj nam wjeżdżają, moi drodzy, dwie autorskie liany, które robi Reptility. I one są wykonane też z drutu, w sensie drut jest w środku i są pokryte mchem naturalnym. Chętnie zobaczę, jak to wygląda, bo jeszcze nie odpakowywałem, więc wow. No ta jest niezła, serio. Zobaczmy na tą.
Ja cię kręcę! Co oni wymyślili? No nie, no to naprawdę wygląda fajnie. Wow, no ja bym takiej nie zrobił, szczerze <laughs> mówiąc. Nie no, te są bardzo ładne. Kurczę, ja bym powiedział, że są ładniejsze od Exoterry. Ciekawe jak z wytrzymałością, no na pewno nie są tak nieśmiertelne jak Exoterra, ale jednak naprawdę trzeba im przyznać, że są ładne. No i totalnie się wygina, absolutnie totalnie. Możecie z nią robić co chcecie, możecie modelować, możecie ciąć wedle tak naprawdę waszego uznania. Teraz przyjrzyjmy się czemuś, co jest świetne dla młodych i dorastających kameleonów, albo po prostu dla małych gatunków kameleonów, bo jak wiecie, kameleony mają w ten sposób łapę, więc jeśli jakiś element wystroju jest za gruby, no to kameleon po prostu nie da rady go chwycić, więc tutaj z pomocą przychodzą takie lianki. One są również mega tanie, słuchajcie, można je ciąć, można je modelować, tak naprawdę możemy z nimi zrobić wszystko, co chcemy, ale to nie koniec. Mam taką, patrzcie, tu jest taka liana, tak samo, wow, ta jest twardsza, ale też możemy po prostu sobie ją powyginać. No i tak jak mówię, dla kameleonów młodych, dużych gatunków, typu tam Jemen czy Lampart, albo dla jakichś malutkich kameleonów, to te liany są bezkompromisowo dobre. Jest jeszcze jedna, w ogóle ja myślałem, że to jest prawdziwe. Patrzcie się na to. No, wygląda totalnie jak prawdziwa, ale również jest z drutu i jest sztuczna i również bardzo droga nie jest, więc naprawdę one są spoko. Dodatkowo jest długa, wiecie, ona ma ponad metr. Tutaj jest taki korzeń. O, zobaczcie, no przecież to imituje normalnie tak bardzo, że ja nie mogę w to uwierzyć. Przyjrzyjcie się temu. Nie do wiary. Ta to jest mistrzostwo podrabiania, no popatrzcie. Kto by powiedział, że to jest prawdziwe? Ja to wziąłem do ręki i mówię, kurde, mogę to zgiąć, żeby mi nie pękło, no nie? Bo myślałem, że to jest drzewo, a to jest sztuczna liana. Znaczy sztuczna gałąź, więc naprawdę ona też jest mega spoko. Ale jeszcze Wam pokażę, kochani, ostatnie dwie sztuczne liany, słuchajcie, są dość ciekawe, ponieważ tak, tutaj mamy lianę od Dofina, no i to jest taka liana winorośli. Tutaj jest druga, ona jest totalnie tania, bo ona kosztuje 12 zł za chyba 1,5 metra. I słuchajcie, sama w sobie liana może nie robi spektakularnego wrażenia, no bo od zwykły kawałek, no kawałek czegoś, co imituje nam gałąź, ale rzeczywiście trzeba przyznać, że imituje tą gałąź nieźle. No i tak, można to pociąć, można to powrzucać do pająków, ale dodatkowo, słuchajcie, możemy tym wiązać inne liany albo elementy wystroju, albo jak nie wiązać, to możemy tym opleść jakiś element wystroju, więc weźmy sobie powiedzmy tą tańszą lianę i obwińmy ją na lianie od Reptility. O to chodzi. Nieźle, nie? No po prostu jakby jakaś winorośl się nam oplątała wokół liany i sobie tak rosła. A to możemy sobie oplątać, a powiedzmy weźmy Exoterrę. Ja Wam powiem, myślałem szczerze mówiąc, że rynek tych sztucznych elementów wystrojów ma się trochę gorzej, a tymczasem okazuje się, że naprawdę nieźle to wszystko wygląda.
I wręcz czasem można się nie połapać. No i tutaj bardzo podobnie, jak widzimy, winorośl nam się oplątała wokół liany. Bardzo spoko rozwiązanie, serio. Spójrzcie, znalazłem jeszcze taką sztuczną lianę, która również może nam służyć jako albo element wystroju, bo sobie to przetniemy i gdzieś tam umodelujemy, albo możemy równie dobrze związać tym coś innego i też naprawdę, no trzeba jej przyznać, wygląda dość naturalnie. Dalej nam, kochani, wjeżdżają liany korkowe. Mamy do dyspozycji trzy rozmiary długości, od 60 do 180 cm, a na grubość od 1 do 5 cm średnicy. I co ja mogę o nich powiedzieć? No tak naprawdę niewiele mogę mówić, no spójrzcie na nie. Tutaj nawet się jakiś patyk zaplątał w nią, no to jest totalny wypas jak dla mnie. Jaszczurki, pająki, węże też. Kameleony jak najbardziej polubią, no właśnie ze względu na to, że możemy sobie znaleźć takie liany, które są naprawdę cienkie. No i wtedy kameleonowi jest po prostu na nich dobrze, więc liany korkowe naprawdę jak najbardziej propsik totalny. Kolejne, kochani, liany azjatyckie. W Reptility nazywają się liana Azja. Spójrzcie na to. Mamy do dyspozycji długość albo metr, albo pół i grubości 1, 2 i 5 cm. Ja mam te najgrubsze, to jest 5 cm. No jak widzicie, to jest kawał liany. Bardzo ciężko jest ją zgiąć. Oczywiście przeciąć jak najbardziej. Tak naprawdę tylko wyobraźnia nas ogranicza, w czym możemy ich użyć. Naprawdę fajne liany. Kolejna liana Axis. Jedna długość 100-110 cm. Zwróćcie uwagę, że ona ma strasznie fajne tutaj przeżłobienia, przez co jeszcze bardziej nadaje się dla kameleonów, bo one po prostu mogą sobie ją chwycić tutaj pazurami i są szczęśliwe. Jeśli chodzi o grubości, to mamy do dyspozycji 1-2 cm albo 3-4. No i tak to wygląda. Jak jest z giętkością? Sprawdźmy. No też trzeba trochę siły wsadzić. Nie sądzę, że sama z siebie pęknie. I ostatnia liana na dzisiaj. Spójrzcie na to. Liana Brazylia pochodzi z brazylijskich lasów deszczowych. Ogromne spektrum rozmiarów. Od takich do takich, od krótkich półmetrowych do ponad 2 metrów. No więc tak naprawdę każdy znajdzie jakiś rozmiar dla siebie. No ale wygląda fenomenalnie. Trzeba jej przyznać, że naprawdę jest świetna. No i już pomijam w ogóle kwestię, że kameleon to się zesika ze szczęścia na niej, ale różne inne gady czy pająki również. No bo wiecie, można ciachnąć i to gdzieś wsadzić. Patrzcie na to. To są korzenie mopani. Pochodzą one z Afryki. Dwukolorowe, jak widzimy. Słuchajcie, bardzo ładne, nieśmiertelne korzenie. To są jedne z najtwardszych korzeni. Po prostu nie ma szans nic z tym zrobić. Z tego, co się dowiedziałem, to czarne to jest jeszcze twardsza tkanka, a to białe to jest miękciejsza tkanka. I słuchajcie, z korzeniami jest tak, że one na ogół nie pleśnieją, same w sobie korzenie, a pleśnieć może brud, jaki się znajduje na tych korzeniach. Więc jeśli kupujemy sobie taki korzeń, warto go wyparzyć w solance, czy tam nawet na chwilę wrzucić do piekarnika, żeby właśnie pozbyć się tego brudu, który później najczęściej pleśnieje. Bo to nie korzeń pleśnieje, tylko brud właśnie na nim zawarte. Ale słuchajcie, jest też dobra nowina. Możemy sobie wrzucić do terrarium skoczogonki, czyli ekipę sprzątającą. Swoją drogą chyba trzeba będzie o nich film zrobić, bo to są strasznie pożyteczne stworzenia. Kiedyś już mówiłem, one się żywią materią organiczną i w związku z tym, jeśli mamy takie skoczogonki, to one same ten brud wyjadają i wtedy już naprawdę nie ma szans na pleśń. Teraz słuchajcie, mamy korzenie opuwy i to są małe korzonki, które są po prostu wręcz stworzone do terrarii dla pająków. Patrzcie. No po prostu cud, miód, malina. No nie ma się do czego doczepić. Też dość twarde korzenie, również pochodzą z Afryki. No na sztuki mega tanie, więc naprawdę jest w czym wybierać. Teraz, kochani, pora na Driftwood. Słuchajcie, jest po prostu takie spektrum wielkości tych korzeni, że aż nie dowierzam. No my tutaj z racji zajawki na pająki raczej będziemy się mocno jarać tymi małymi. O tak, no spójrzcie na to. No po prostu nie do wiary. Przepiękne korzenie do detalingu. To jest XS, słuchajcie. Dalej mamy S-kę, troszkę większe. O, też piękne. Dalej ziomy mamy M-kę, jeszcze większe. O tak, o jaki ten jest fajny. I ja nie mogę. Bardzo spoko, ale to nie koniec, bo jest jeszcze LK. Już no, takie konkretne, do jakiegoś terrarium 30 na 30. I są jeszcze większe, słuchajcie. Także spektrum wielkości i kształtów Driftwooda jest po prostu zadziwiające. Każdy korzeń na dobrą sprawę ma swój niepowtarzalny urok. Super sprawa. Korzenie, bomba. Kolejny dość duży kaliber korzenia. Słuchajcie, to jest korzeń winorośli. Dość miękkie drewno, więc raczej polecane do terrariów stepowych czy pustynnych. No musicie przyznać, że tutaj agamy brodate to by mogły się wygrzewać pod promiennikiem, nie? Ja póki co nie planuję mieć dużego stepowego terrarium, ale kto wie, może w przyszłości. No na pewno, słuchajcie, grubą większość z tych korzeni ja będę wykorzystywał przy następnych aranżacjach terrariów dla pająków, więc będzie się działo. Kolejna, kochani, morwa. Mamy cały przekrój tych korzeni od 5 cm, jak na przykład ten, do 50 cm, więc też jest w czym wybierać. Fajne drewno, mam je u niektórych pająków, o na przykład to nie wiem czy pamiętacie, stosowałem u Murinusa na ściankę. Bardzo spoko, kontrastowe, białe, no tak naprawdę nic dodać, nic ująć. Jak tam, znudzeni? Spokojnie, mam jeszcze parę rzeczy. Patrzcie na to. To jest korzeń japoński. Swoją drogą jest naprawdę przyjemnie docięty, bo można go postawić, no nie? Więc wygląda świetnie. Dobrze nadaje się dla jakichś małych jaszczurek albo dla młodych jaszczurek, jak na przykład młode felsumy, albo małe anolisy, albo może młode orzęsione, albo gekony płaczące. Jest spoko ten korzeń. Wielkości, słuchajcie, to 20 cm, 30-40 cm, a są też w ogóle na wagę, więc też jest w czym wybierać. Kolejne korzenie mangrowca pochodzą z Malezji i tak naprawdę nadają się, słuchajcie, do każdego możliwego zbiornika. Do suchego, do mokrego, równie dobrze mogą się nadawać do akwarium, gdzie obniżają pH wody, więc tutaj niewiele o nich powiem, poza tym, że też spoko wyglądają i się nadają wszędzie. Kolejna będzie gałąź, a nie korzeń. Spójrzcie na to.
Przyjrzyjcie się temu i powiedzcie, jakie zwierzę by byście tutaj widzieli, tak najbardziej, tak że po prostu zwierzę by było jak w raju by miało. Modliszki, kochani, to jest absolutny hicior, jeśli chodzi o hodowlę modliszek. Jak widzicie, po prostu powierzchni chropowatej i do zaczepu jest 5 razy więcej niż na jakiejkolwiek siatce, którą się stosuje w hodowli modliszek, więc to jest, tak jak mówię, absolutny hit, jeśli chodzi o hodowlę modliszek. Szczerze mówiąc, jak mam sobie wyobrazić, załóżmy tak tutaj przycięty ten korzeń, który wychodzi z ziemi, idzie do góry w terrarium modliszki, to naprawdę no, byłoby to dla niej coś. Ogólnie gałąź perfekcyjnie nada się dla wszystkich zwierząt, które tryb życia mają związany z jakimiś tam trawami czy niskimi zaroślami, no bo jak widzimy, jest tutaj mnogość możliwości, jeśli chodzi o wspinaczkę. Wrzosiec, moi drodzy, tak naprawdę nie ma co tutaj rozpowiadać nad tym korzeniem. Fajny, ale jednak do terrariów stepowych ze względu na to, że ciężko znosi wysoką wilgotność. Ale jest fajny, lubię go i też przy modliszkach, tylko tych raczej sucholubnych, sprawuje się wręcz perfekcyjnie. Dalej, kochani, bambusy. Wiecie, czym jest bambus? Nie jest to drzewo, nie jest to krzew, jest to trawa. Tak jest, bambusy są trawą i słuchajcie, mamy dostępne tutaj rozmiary od 6 mm, no to obstawiam, że to jest ten bambus, do 35 mm. Wszystkie mają, słuchajcie, długość 1,5 metra, ale zostałem poproszony o zwrócenie uwagi na fakt, iż w wysyłce one są cięte na pół, więc jeśli sobie zamawiacie takiego bambusa, śmiało możecie w zamówieniu napisać, na jakie kawałki chcielibyście, żeby te bambusy zostały docięte i po prostu Reptility je dotnie przed wysyłką. I w związku z tym, że bambus jest trawą i szybko rośnie, to zwróćcie uwagę, że na przykład tutaj średnica jest troszkę większa niż po tej stronie. Więc nie da się tak dokładnie określić, że każdy bambus, który tam jest podpisany na 35 mm, będzie miał z dwóch stron 35 mm, no bo z racji, że bambus szybko rośnie, to rośnie nieregularnie. I kolejna mega ważna informacja, słuchajcie, jeśli chodzi o bambusy. Bardzo dużo ludzi trzyma kameleony na bambusach. To jest najgorsze, co można kameleonowi dać do terrarium, bo powiedzcie mi, jak on ma się tego chwycić? No nie ma szans. Bambusy są tylko i wyłącznie dla gekonów, które posiadają przylgi, czyli na przykład felsumy czy gekony orzęsione, to one, słuchajcie, wtedy po prostu bawią się na tym świetnie i nic im nie jest i się cieszą. Dodatkowo sobie składają tam w środku jaja i też to jest spoko. A jeśli chodzi o kameleony, absolutne, kategoryczne nie dla trzymania kameleonów na bambusach. Dodatkowo, jeśli trzymamy bambusa w terrarium, w którym jest dość wilgotno, no to jego żywotność będzie wynosiła mniej więcej pół roku do roku. Patrzcie na to. To, słuchajcie, jest gałąź korkowa, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że to jest tuba korkowa, ale z drewnem w środku. Gdzie ona się spisze najlepiej? No słuchajcie, tak naprawdę przy wszystkich cięższych zwierzętach, jak na przykład jakieś większe węże nadrzewne, a może warany, z tego względu, że wiecie, jak jest tuba korkowa, ona jest pusta w środku. A taka gałąź, z racji, że jest dosłownie gałęzią, no to ma naprawdę niesamowitą wytrzymałość, ale oczywiście przez pewien czas, bo jeśli byśmy ją trzymali w jakimś mega wilgotnym terrarium, To po pewnym czasie, słuchajcie, to drewno po prostu zgnije i nam zostanie tuba korkowa. Wielkości, słuchajcie, od pół metra do 2, ale niedługo będą odcinki 30-centymetrowe dostępne, więc naprawdę spoko. A jeszcze powiem Wam, że w razie gdyby na przykład rzeczywiście nam spróchniała, czy też zgniła ta gałąź w środku, to ona w końcu wypadnie, no nie? I wtedy można to wyjąć z terrarium i wypełnić pianką montażową od środka. I wówczas znowu mamy gałąź korkową, która ma swoją wytrzymałość. Jeśli mieliśmy gałęzie korkowe, to oczywiście nie może nam zabraknąć tub korkowych. Słuchajcie, jeśli chodzi o wielkości, to od 5 cm do 2,5 metra, więc absolutnie każde zwierzę możemy obsłużyć taką tubą korkową. O, naprawdę ładne. Tutaj porosty i mech prezentują się niebywale dobrze. Bardzo spoko. I również tak samo, słuchajcie, jeśli chcemy mieć naprawdę dużą wytrzymałość tej tuby, albo na przykład nie chcemy, żeby zwierzę miało kryjówkę na całej wysokości, śmiało możemy sobie napsikać tutaj pianki montażowej, powiedzmy, wiecie, tak dotąd i wtedy zwierzę owszem będzie miało kryjówkę, ale tylko taką. To samo tu, no i tak naprawdę tyle. Jeszcze, słuchajcie, chcę się odnieść do problemu pleśni, tak żeby wyczerpać ten temat. Pleśń, słuchajcie, to jest problem wentylacji, a nie wilgotności. Co znaczy, że jeśli mamy słabą cyrkulację powietrza i ono stoi w terrarium, to to są najlepsze warunki, żeby pleśń się pojawiła, czyli duszno i stojące powietrze. Kiedy cyrkulację mamy odpowiednią, czyli wiecie, powietrze wlatuje dołem, wylatuje górą, jest świeże, wtedy pleśń raczej nam się nie pojawi, ale tak jak mówię, wszystko zależy od tego, co jest na elemencie wystroju. Ale warto pamiętać o tym, że w naturze pleśń również występuje i nie zawsze zarodniki pleśni są szkodliwe dla zwierząt. I moi drodzy, chyba wyczerpałem temat na dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że dacie tą łapkę w górę za to, że się nagadałem, że wejdziecie we wszystkie linki poniżej i tak naprawdę tyle. Ja się z Wami żegnam, a my widzimy się już w środę. Trzymajcie się na razie i hej!